Siemka, witamy Was w lesie. Bardzo ładna pogoda, chociaż dzisiaj nie pada. A pierwszym naszym fantem dzisiaj jest oto ten drucik. Zobaczcie. No ja lecę dalej, nie ma na czym płakać. Drugim fantem jest kochany polmosik. Tak bardzo ukochany przez wszystkich. Ja też je uwielbiam. Lecimy. Kolejny polmos, drugi. Fajnie, nie? Kolejny fant. Przykrywka od puszki, konserwy. Fajnie, nie? Idę dalej. No i wpadła jakaś w końcu. Nic cennego, jakaś nakrętka. Ma gwint w środku. Ale i tak lepszy jak polmos. Już w sumie ze cztery polmosy do tej pory znalazłem. Jakieś ze cztery kapsle od piwa. Idziemy dalej. Może coś w końcu wyjdzie. Liczę na to. Nie będę wam wszystkiego nagrywał, bo trochę bez sensu. Nie będę was zanudzał. Potem do następnego. Zobaczcie. Nie wiem, czy to z klocków Lego, ale chyba tak. No Mega Bloks. Fajne, nie? Wezmę dla syna. Pozdrawiam. Zobaczcie, to Xterkę znalazło. Piękny. Muszę go wziąć do domu. Tak. Położone. Na zakończenie nic ciekawego nie znaleziono. Pozdrawiam serdecznie. Zostawcie łapkę pod filmem. Do następnego.